Cześć, dzisiaj będziemy dezynfekować naszą instalację wodną w przyczepie. Do tego użyjemy taki Pura Tank. Będę to robił drugi raz w życiu. Przeczytałem instrukcję i zobaczymy, jak wyjdzie.
Ani słowa po polsku. Weź Bartek jakoś przypomnij ogólnie, o co chodziło w tej całej dezynfekcji, żebyśmy wiedzieli, co robić. Trzeba napełnić pojemnik z wodą i co dalej?
No ogólnie to ja nie wiem. Ja po prostu wziąłem tą instrukcję, przetłumaczyłem sobie w translatorze, no i tam wyszło, że mamy, z tego co zrozumiałem, to mamy właśnie napełnić ten zbiornik, tylko muszę dowiedzieć się, jaką on ma pojemność, żeby wiedzieć, ile tam tego środka wlać, więc będę sobie wlewał tutaj butelki i zliczał.
Że mamy czysto już. No może tam jest jakiś... Gdzieś jest napisane, ile to ma tych litrów. Czekaj, gdzieś tu spróbuję pozaglądać. Bo czasem wytłuczone są, nie? Takie rzeczy. Nie no, tu by nie dali, bo tam jest ciasno. A no nakrętce. A jest zakrętka, gdzie jest od tego?
Czekaj, zakrętkę mamy. O, jest.
Czekaj, ja ją sięgnę. Lipa, nic nie ma. Dobra, będziemy wlewać butelkami.
Nie znaleźliśmy, ile ten zbiornik ma pojemności, więc będziemy zliczać sobie metodą wlewania butelek. Jak się, Kasia, ta metoda nazywa?
Metoda wlewania butelek.
Właśnie. Chłopaki nam tutaj pomagają w dezynfekcji i chcieli jeszcze parę słów dodać.
Zrobiliście. A.
No.
Ty, ale chciałeś chyba coś powiedzieć.
Cześć. Tak. A wiecie, że tu mamy szafkę?
No.
Jeszcze jakieś doradztwo w sprawie dezynfekcji układu rurek?
Dokładnie.
Ha, Tosia! To tata nagrywa i za tatą jest. Ej, Tosia!
Ja.
Że to są okna nasze, ja górze, ja dachu.
Dziękujemy, to nam bardzo się przyda właśnie w naszych działaniach. Dobra, zmykać, bo będziemy chemię lać.
Ale co to jest chemia?
No, śmierdzący płyn taki.
Przyszedł tutaj kolejny nasz pomocnik.
Zainteresowany doradca.
Coś chciałbyś dodać jeszcze?
To dziwnie wygląda. Te wszystkie kable.
To prawda.
Okej, dzięki. To zaczynamy butelka.
A ten lejek ci przytrzymać?
Nie, butelka numer 1. Tylko nakręcę
A pamiętasz, ile ten pojemnik mógł mieć według ciebie?
i przyspieszyć. Nie, nie wiem, z 20.
Ej, chcę zobaczyć!
Ale możliwe, że więcej. Dobra, mamy 5.
No i co, latamy po wodę?
No.
A skąd wodę brać? Z garażu?
No chyba najłatwiej. Co, ty latasz?
No daj, wezmę, przyniosę.
5.
Co ja będę chodził? A ty będziesz lał.
Ja wzięłam tam z garażu, ale tam taka brudna ruda mi poleciała.
Tak?
Tam z tego nowego kranika.
Tam coś rdzewieje.
Więc z umywalki nalewałam.
Ale to trzeba by przepłukać też to.
No to już za dużo naraz, nie chcę mi się teraz przepłukiwać kranik.
No dobra, no. No to włączaj.
No to nagrywa cały czas.
To nagrywa cały czas?
No, 3 minuty 30.
Ojej.
No uważaj, bo tam chlapiesz.
Dobra, teraz ja idę po wodę.
Jedziemy z tym. Tak się to robi.
Mama jest dobra w tym.
A jak? Ja umiem lać wodę.
Ja też. Wszyscy umieją, oprócz małych dzidziusiów. Nawet ja umiem. Nie jesteś przecież małym dzidziusiem. Chodź. Chodź do dupcy, skoro jesteś z tej grupy.
Butelka numer 4. 5. Butelka numer 6.
No. Źle złapałam. Fajny jest ten lejek z sitkiem w środku, bo on faktycznie zatrzymuje jakieś drobne śmieciuchy. Wydaje mi się, że chyba jeszcze będzie trzeba wlać jedną całą i później już z tym płynem, żeby podotykało tych górnych ścianek, żeby się cały pojemnik oczyścił.
Dobra, tak robimy. Chyba 7, butelka 7. No, butelka numer 7.
Jak 7, 8.
8?
Przed chwilą było 7.
O.
8. Następnym razem chyba zapisywać.
Mi się wydaje, że 7. Dobra, najwyżej jeszcze dolejemy wody na koniec.
Dobra, jakbyś machał tym patykiem, czy czym tam chcesz to mieszać, no to ochlapie te ścianki, więc już chyba nie ma co.
Dobra. Wylaliśmy 7,5 butelki, także nasz zbiornik ma około 35 litrów. Tutaj mamy proporcję 50 ml tego czegoś na 16 litrów. Także wracam za godzinę, muszę to obliczyć.
Tak jakby moje.
Już wszystko obliczyłem. Zastosowałem ciąg Kosiego i wyszło mi 110 ml.
A to tego moją mamkę, da?
Kasia przyniosła taki zbiornik.
To nie jest zbiornik, to miareczka jest.
A, no to jest taka mała miareczka. Teraz odkręcamy Pura Tank.
Pura, Kasia. I lejemy ten 110 ml.
Ja bym wolała, żebyś takie rzeczy nad zlewem robił.
Czy jakaś...
To tak to.
Mamy odmierzoną zawartość i teraz wlewam całość do zbiornika naszego.
Nie wiem. To jest moja stop.
Teraz idę po coś, żeby to wymieszać. Bo Kasia mi powiedziała, że tak będzie najlepiej.
Bartek szuka kija. Nie ma go już tak z 10 minut. Jest, idzie, uwaga.
To zrobię to całe.
Mam.
Brawo ty.
No to mieszamy. Najważniejszy jest kierunek mieszania. Zgodnie z instrukcją należy pomieszać 3 razy w prawo oraz 2 razy w lewo.
Narysowałem cały rysunek.
Czekaj, bo się miały te wiesz, te tutaj. Ty, ona krzywo stoi ta przyczepa po prostu.
Ci to całe.
Albo pojemnik jest trochę taki już wygięty.
A ja to całe.
A ciekawe, czy to zeżre.
<laughs> Nie wiem, ale nie pomyśleliśmy, gdzie to odłożymy po wyjęciu.
Nie, dobra, Kasia. Jest wymieszane. Mamy wymieszane teraz to i w zasadzie można próbować.
Co próbować?
Kosztować. Korzystając z okazji, że mamy pełny zbiornik, możemy przetestować sobie, czy zamontowany alarm w zeszłym roku nam działa.
A ja tutaj patrzyłem. O.
Weź, Kasieńka, jak możesz.
Mogę. Od tego ustrojstwa tutaj idzie taki biały kabelek. O, widać?
Widać.
I on wchodzi sobie tu do zbiornika i Bartosz go przykleił gdzieś tutaj na górze zbiornika i on ma wyć.
O, tutaj go widać.
A tutaj jest, widzicie tą białą plamę? I on ma wyć, jeśli dotknie go woda, bo jeśli wlewamy wodę z zewnątrz, która wpada tędy, to nie widzimy, ile jest wody i taki czujnik pozwala nam nie zalać przyczepy. Zademonstrujemy dźwięk. Uwaga! No dobra, kończymy naszą akcję dezynfekcji.
A ja to sam.
Ona polega na tym, że teraz ze zbiornika musimy zassać wodę do kraników.
Ja tego Ja więcej pomaluję.
Przyczepa jest podłączona do prądu. Moment, niech pomyślę. Pod spodem jest zbiornik z szarą wodą.
Zakochajcie.
Więc jak to włączymy, uruchomi się pompka, zassie nam tą wodę z tym dezynfekatorem do kraników i tutaj mniej więcej zatrzymamy zaraz, żeby ta woda tam po prostu stała w tych rurkach i je oczyściła.
Co to jest?
Tada! Nie ma wody. <laughs> Jest. No dobra. A nie, to musimy przelać trochę, tak? Nie, musimy zassać na razie. I to ma leżeć całą noc.
Troszkę wody nam się tutaj wylało, bo zapomnieliśmy zakręcić zbiorniczki. No, tutaj zapomnieliśmy, że po sezonie mieliśmy te koreczki wyciągnięte. I teraz zapomnieliśmy je włożyć, także pamiętajcie, że przed zrobieniem dezynfekcji trzeba sprawdzić, czy cała instalacja jest pozamykana jak należy.
To samo robimy w łazience. Wyjęłam korek.
Doma.
Zaciągamy wodę. O, i niech ona w tych rurkach jeszcze trochę.
Weź jeszcze, Kasia, może troszkę.
Ale później będziemy następnego dnia to wszystko spuszczać, no to będziemy przepłukiwać te odpływy, a teraz zassaliśmy.
No tak, ale żeby trochę wody wleciało jeszcze teraz do tych rur kanalizacyjnych.
Aha, no dobra, to jeszcze chwilę.
Dowa.
To jak słabo leci.
Mama, pokazać ci nasze działo?
To z nas specjaliści. Myślę, że znaczy myślimy, że chyba musimy ciepłą wodę puścić, żeby się przelał ten płyn cały przez naszą trumę. Ona chyba ma 5 litrów, czy tam 10, nie pamiętam. Chyba musimy puścić ciepłą wodę po to, żeby tamten zbiornik się opróżnił. Albo zapełnił, tak? Co można, żeby się zapełnił, czyli on zassie nam wodę z tego zbiornika tutaj.
Zapełnił, no on jest pusty. No my to robimy dopiero drugi raz w zasadzie. I
I teraz się zorientowaliśmy, że jeszcze tą trumę trzeba jakoś przepłukać. Więc lejemy ciepłą wodę, ona powinna wtedy zassać tą wodę z tym dezynfekatorem, a tutaj się najwyżej doleje.
tak, to odkręcamy ciepłą wodę.
No dobra, puszczamy. To ciepłą mamy tu. I ciepłą mamy...
O, i skoro tutaj nie leci woda, to znaczy, że teraz nasza truma się wypełnia.
Aha, ona teraz zasysa wodę dopiero.
No dokładnie.
Bo ona była pusta na zimę.
Tak.
Czyli bez odkręcenia ciepłej wody nie da się zassać wody do trumy.
No dokładnie. No woda już nam leci, także powinniśmy już mieć trumę pełną.
Szybko się.
Teraz nam tutaj ubyło troszkę wody, także jeszcze trochę dolejemy i
I zostawiamy już na noc i jutro będziemy całą tą wodę spuszczać.
uzupełniliśmy nasz zbiornik z czystą wodą, dolaliśmy Pura Tank i wracamy jutro.
Hej, mamy dzień następny. Spuszczamy teraz wodę, czyli przepłukujemy nasze układy. Tu i w kibelku. Pod przyczepą jest pojemnik z szarą wodą, więc dopóki się nie uzupełni, to lejemy wodę. Później przerywamy, wylewamy pojemnik z szarą wodą i lejemy dalej. I na ciepłą damy, od razu, żeby trumę przepłukać. I tu też.
Patrzcie, co tam było w tych rurach. Widzicie? Ale brudy, fu. Przez zimę się nazbierało, nie wiadomo co to.
Zbiornik z szarą wodą pod przyczepą. Woda spływa. Nessie przechodzi.
Pokazać.
Może teraz zimną wodę lej, żeby, nie wiem, czy to innymi rurkami płynie? Chyba tak. To odkręć jeszcze tą zimną wodę.
A, czekaj, bo zimno jest tak. Tutaj też?
No.
Pa!
Lejemy dalej.
Mamy kolejny etap zmagań z naszym przepłukiwaniem układu w przyczepie. Pompka przestała zasysać resztkę wody i trzeba ją teraz wybrać stamtąd gąbeczką. O.
Musi być niebieska.
Tak.
Po opróżnieniu zbiornika z czystą wodą trzeba jeszcze pamiętać, żeby opróżnić tą trumę. U nas się taki koreczek odkręca i wtedy sobie woda z trumy ucieka. Zbiornik opróżniony. Teraz nalewamy czystą wodę i przepłukujemy wszystko jeszcze raz czystą wodą. 35 litrów wlane.
Właśnie, miałam podpisać pojemnik.
Tak, to podpiszemy go jeszcze, ale teraz wodę zlewamy. Dwa Kasienka krany są odkręcone.
Tadam, tadam.
Dobrze, ładnie. Skończyliśmy naszą dezynfekcję. Drugi zbiornik z czystą wodą zlaliśmy, znaczy drugi. Jeden tylko zbiornik mieliśmy czystej wody. Przelaliśmy przez te wszystkie rurki. Nie wiemy, czy to zrobiliśmy dobrze, ale mamy nadzieję, że mamy lepiej niż było. To do następnego.